Siemaneczka widzowie, w dzisiejszym odcinku będę sobie trapował z moim bratem na serwerze nubek m c kropka p l. No, jest takich parę obywateli, którzy walczą ze mną o topkę. I ja z bratem dzisiaj wykorzystamy takie poteczki. A więc zaraz się widzimy przy pierwszym T P ku. Dobra widzowie, właśnie mamy pierwszego gracza, który jest naszym, widzowie, dosłownie kilkiem.
Ej, patrz, patrz, patrz.
Yy, widzowie, ten gracz mnie wknokał do trapa, ale to widzowie nic, bo ja tu sobie zabiłem właśnie pierwszego gracza. Yy, I ogólnie widzowie zabijamy zaraz anarchicznego tutaj z Hubercikiem. Weaknessa mu.
Zgadza się szybko. Y, On już bardzo mocno ora, więc może coś...
Weak... Elki nie ma, Elki nie ma, Elki nie ma. W sensie ma, ale fajerwerek.
Dobra, y, weźmiemy sobie to. Y, A powiedz ile ci walnę, choć powiedz ile ci walnę.
Nie, luz, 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 czekaj, czekaj.
Ale tak szybko, tak na szybko. Y, Dobra, czyli już jestem.
No, ma surferka, będzie orał.
Słodziak, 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 chodź tu. E, kur.
Dobra, ogólnie.
No to chodź one v one.
Daj mi z nim, daj mi z nim one v one, daj mi z nim one v one. Walnę mój...
Nie, ja, ja biorę z nim one v one najpierw.
Dobra.
No. No to chodź!
O, to ja sobie diamentowe itemy z jakiegoś diaksika wezmę. Boi się.
On tu przyjdzie? Co to za trap wokół? Ej, nie, ja się dziwię, że nikt z tego nie zabrał.
Nie no, widzowie. Ej, shulker tu jakiś. Widzowie, widzicie. Ja jestem top cztery kile. Ej, shulkera ten Steve'ek miał diamentowy. Widzowie, top cztery kile jestem. I patrzcie, jak mnie się ludzie boją, nie? Ej, widzowie, ja go tu widzę.
Też go tu widzę. No, <laughs> chłopie, on ora nawet na one v one.
Ja go, widzowie, zaraz postaram się złapać na wędkę. To jest, widzowie... Mam go na... Mam, mam go na nielocie.
Widzisz? On będzie surferem orał.
Tak to widzowie jest. Po co ludziom... To jest ludzi mózg. Po co ludziom fajerwerki, jak mają y, surferka? Widzicie to widzowie, co on robi? Jezu, co ja mam zrobione? Lecimy widzowie za nim. Widzowie, podamy go na nielotkę. Aj, widzowie, nie siadł, nie siadł. Dobra, widzowie, robię cięcie, jak go dogonimy albo coś takiego, to się odezwiemy. Dobra, widzowie. Patrzcie, widzowie, jakiego mamy właśnie killa. Patrzcie, widzowie, to z kogo prawie zabiliśmy, widzowie.
Ty chyba musisz odejść.
No, do, dobra, widzowie. Ja sobie odejdę.
Bo ja mój tak tyle bije.
Widzowie, my drugi raz jesteśmy przy tym trapie. Ty się, Hubert, z nim bij. Ja, widzowie, może założę swoją czaszkę władcy serwera. O! Ja sobie, widzowie, tu buduję kino.
No już oraz słodziak.
O, widzowie.
<laughs> Buduję to kino tylko, nie? Ym, słodziak. <clears throat>
Nie no, widzowie.
Zaraz to tak się już nie będę bawił, nie?
Widzowie, moja czaszka Sigmy do... fajnie wygląda, nie? Ej, Hub...
To on chce się w końcu bić, czy on jest jakimś bocikiem dwa dwa dwa?
Ej, Hubert, weź go zamuruj w tym trapie tak, żeby on nie mógł wyjść.
To. Czekaj.
Hubert, dripa, dripa na mnie, dripa na mnie, dripa mnie, dripa mnie.
Chodź, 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 chodź.
Luz?
Wychódź.
Ja mu tego trapa całego niszczę.
Wychódź. Tutaj, do mnie.
Ale spokojnie.
Do mnie.
Ty! Ej, ty, bo tu jakiś diaksowy...
Chodź tu do mnie.
Ej, ty, bo tu diaksowy kilek jest.
Uuu. No i Sigma. Co jest? A, nie, dobra, nieważne.
Jak coś, widzowie, to to, co ja robię, to, to nie jest X-ray.
Ej, to, bo to on! Kur...
Kurde, widzowie, nie.
Mi się już skiny mylą wasze, nie?
Dobra, widzowie, dokupmy sobie troszeczkę obsika.
Dobra.
A, bo ten ops mi, widzowie, znika X D.
Kur... No, nie, napisz mu, czy on się w końcu bije, czy nie. Ty se idź tam bardzo daleko.
Ej, masz. Może ci się uda. Nie no. Nawet nie ma ci sensu nielotki dawać, bo i tak on ci ten.
Nie no, ale możesz dać, bo będę, ju, y, będę go tak pilnował. No, i to już oro? Ja nawet do ciebie nie wszedłem, bro.
Jezu. Nie, dobra, widzowie. Jak on by się na nas rzucił albo coś, to odezwę się do was. Albo nie, widzowie, wiem co widzowie. Wiem, widzowie, co porobimy. Za to, że nie umie się bić normalnie, to mu widzowie zniszczymy trapa. No.
No, masz rację. Niż mu trapa, nie będzie trapa.
Ej, widzowie, niepotrzebnie obsa kupywałem. Jeszcze jakiegoś Marcela zabił tu. Mm.
Ej, nie, jaka nora. Coś to... Dobra, tepaj się do kolejnego. <clears throat>
Dobra, widzowie. Ja robię cięcie. Ej. Czekajcie. Dobra, widzowie, ja robię cięcie. No, więc widzowie, troszkę mi się zginęło. A dlatego, że zeszli
Czyli...
ten top trzy kile. No, po prostu tepnąłem go do siebie i miałem na sobie czaszkę Withera. No i niestety troszkę o, zapomniałem. Że tak powiem, troszkę zapomniałem.
No i...
No i niestety mi się, widzowie, widzanki, troszkę sypło. No, widzowie. No, odrobiłem to, ale no możecie popatrzeć na moje kursy, mam inne. Yy, więc co, widzowie, no nie wiem. Chyba koniec tego odcineczka. No, taki średni on był, bo za dużo się w nim nie działo. No, zapowiadało się ciekawie, bo mieliśmy trapować za mało trochę ludzi. No i niestety, widzowie. Więc ja się z wami, widzowie, serdecznie żegnam. Jeszcze niech tutaj Hubercik, yy, chodź Hubercik, się pożegnamy na spawnie.
Dobra.
Pod epicką skrzyneczką z widzami.
Jeszcze masz tu różne świętego Mikołaja.
No takich mam z dwadzieścia, ale widzowie, dziękujemy Hubercikowi. Więc co widzowie, w tym odcineczku by było na tyle. Ej, idź mi stamtąd.
A że nie podszedł, dobra.
Ja widzowie, dobra widzowie, nieważne.
No to...
W dzisiejszym odcineczku to by było na tyle. Troszkę się plany pokrzyżowały. No ale jeszcze trzeba coś zrobić. A rozdam yy, i graczowi jakiś fajny itemek, którym będzie...
No.
A niech będzie wędka surfera i teraz...
Ale mówię, w komentarzach
Kto chce wędkę surf, surfera, bo już koniec O D C, spawn, piszę ja.
i swój nick na młotku i będziecie mogli to wygrać.
No, więc widzowie, poczekamy sobie i oczywiście wy widzowie też możecie sobie taką elegancką wędeczkę zgarnąć. No, jeżeli widzowie nikt się po to nie zgłosi, dobra, no nikt nie chce, więc no ten graczyk wygląda tak słabiej. No, nie widzowie, mu nie damy, mu nie damy, a damy, ty masz, a damy widzowie temu, oto, nie widzowie, bo on to zbierze. Mu też widzowie nie damy, on ma awka z dwa dni już tak se stoi. Więc widzowie damy mu to. O.
I ode mnie oczywiście w komentarzach piszecie hashtag Anasecik <clears throat> i swój nick e, z nutka, przez to bierzecie lotowanie w udziale o Anaseta.
Tak, będzie anasecik, losowanie. Tak od nas i na, o, i na odcineczku postaramy się właśnie zdropować takiego graczyka, który będzie miał i, naz-, i nazwiemy go i będziecie go mogli wygrać w losowaniu. Więc widzowie, to by było na tyle. Chodź jeszcze raz, Hubercik, bo troszkę nam poprzeszkadzali. Widzowie, przypominam, lajkujemy, subujemy i będzie widzowie live'ik. Więc widzowie, to by było na tyle. Siema!
Siemaneczko.
Już za późno. Dobra.